Witam serdecznie w kolejnym odcinku Kitta. Dzisiaj będziemy składać elementy 28-29. Widzę, że sporo rurek będziemy mieli dzisiaj do powciskania oraz z tego co widzę będzie skrzynia biegów. Skrzynia biegów jest z metalu. Mam jakieś śrubki EM. Sama skrzynia składa się z dwóch części. Przepraszam za ten hałas, ale to bardzo ciężko zapakowane, ale dzięki temu nie latało w środku. O, super, wyjęta. I do tego masa, masa, masa przewodów. Jakieś tam drobne plasticzki. Dobra, chyba nie będę tego wszystkiego teraz wyciągał. Widzicie, że przewody są różnej grubości, różnej wielkości. Trzeba będzie to wszystko później podopasowywać, co jest czym. Ech. No dobra, tak czy tak idziemy składać. Składanie zaczynamy od miski olejowej. Nakładamy mocowanie, następnie skręcamy na śruby BP. Oczywiście do plastiku, tak jak to nazwa wskazuje. Mamy takich śrub dwie. Super. Kolejną rzeczą będziemy dołączać połówkę skrzyni biegów. I akurat będziemy skręcać na śruby do metalu, czyli EM. I tu polecam troszeczkę jednak mimo wszystko oleju, bo dosyć trudno one wchodziły. Kolejną rzeczą będziemy montować już do turbiny skrzynię biegów, również na śruby EM. Też mamy takich śrub dwie. Mamy też i drugą. I pozostało nam złożenie połówki. Teraz zobaczcie, musimy włożyć przekładnię i skręcamy na trzy śruby EM. Polecam zewnętrzne i kończymy środkowym, dzięki temu się to ładnie wszystko spina. I tak wygląda efekt końcowy po złożeniu. Całkiem fajnie. Tu to akurat musi być ruchome, później wał będzie również w tym miejscu chodził. Przechodzimy do złożenia filtra paliwowego najprawdopodobniej. Mam on trzy wężyki, dwa o tej samej wielkości, to jest 28M, 28M, tak samo się nazywają.
I jeszcze od spodu mamy troszeczkę dłuższy jeden. Ja sobie w ogóle go później użyłem do czegoś innego, no ale to bo moim zdaniem za długi. No ale taki dali, można by było go przeciąć, natomiast mimo wszystko przydał się w innym miejscu, gdzie akurat tamten był za krótki. Tu delikatnie wkładamy w ten element, który bardzo było ciężko włożyć do części turbiny. Kolejny do pierwszego dzyndzelka tutaj z tych trzech. Jak widzicie, za bardzo nie chce wejść. A ostatnie będziemy do dolnej skrzyni, znaczy dolnej części turbiny, to co niestety połamałem, musiałem naprawiać, ale pasuje perfekcyjnie, można trochę dogiąć. Jak widzicie, ten przewód ewidentnie jest moim zdaniem za duży, no ale tak oni sobie zaplanowali, więc tak zrobiłem. Teraz do elementu zewnętrznego znowu tych trzech wtyczek. I tu na razie z drugiej strony nie będziemy nigdzie podłączać, później będziemy to do punktu sterowania już jak zamontujemy silnik do karoserii. Na razie tylko przepychamy i tyle. I tu było strasznie ciężko. Ja sobie w ogóle podgrzałem wodę i przewód troszeczkę zmiękł dzięki temu i nie wkładamy go do końca. Widzicie, tylko ten czubeczek. Błędem, że nie dopatrzyłem się tego i prawie chciałem połamać. Tutaj kolejny przewód delikatnie wklikujemy. Następnie, o widzicie, wypadły te na dole i tu oba będziemy teraz dołączać, no ale tak naprawdę wcześniej on był dołączony, tylko po prostu mi wyskoczył i drugi również bez kleju. Cyk, działa. Z drugiej strony filtra dołączamy przewód i go wkładamy w środkową część tego potrójnego rozdzielacza kabelków. Pozostaje nam jeszcze tylko od góry włożenie jednego przewodu i go tak sobie pozostawiamy. O. I tak wygląda złożona turbina już z przewodami. Kurczę, strasznie mi się to podoba, jak są te przewody. Wygląda to bardziej realistycznie.
I płynnie przechodzimy do etapu 29. Będziemy dalszą część karoserii składać i najprawdopodobniej również będziemy wkładać silnik. Otwórzmy duży element. No i tutaj jeszcze jest taki malutki, też trzeba się do niego dobrać. Dobra. O, super. O, i tu jeszcze jakieś śrubeczki się nam ostały. No dobra. I z pudełka zobaczmy, w jakim stanie. O, znowu jakieś śrubeczki, jak ja to kocham, że to się tak wszystko wala. O. No nawet całkiem niezły odlew. Pewnie tego i tak w większości nie będzie widać. Śrubę B, P, G, M, A, M, jakiś plasticzek, jakiś element. Dobra, idziemy składać. Dotarliśmy do momentu, kiedy wkładamy już całą turbinę do ramy i tutaj zwróćcie uwagę, że tam są przewody hamulcowe, żeby ich nie przyciąć. Delikatnie odginamy. Powinno, jak dobrze zamontujemy, to powinno po prostu w pewnym momencie wskoczyć i powinno być ok. To o. I właśnie to jest ten moment, kiedy u mnie zaskoczyło, wszystko wtedy idealnie pasuje. Od spodu dwie śrubki EM. Jedną i drugą też. Tak wygląda fajnie, skrzynia się idealnie mieści w kolumnie skrzyni. Jedynie co teraz musimy podłączyć przewód, który wcześniej sobie nam zwisał do akumulatora. Siedzi. A z drugiej strony, tak jak mówiłem wcześniej, musimy do skrzynki podpiąć przewód, który przekładaliśmy przez silnik i też delikatnie sobie go wpinamy. Wcześniej trzeba pamiętać o tym, żeby duży element rury, który jest od chłodnic, również podpiąć. Tego nie pokazywałem, natomiast jest taki moment, że to trzeba to zrobić. Teraz korzystamy z przewodu z drugiej strony od akumulatora i tu te uziemienie wpinamy w nadkole. Jest tam taka specjalny dzyndzelek, żeby to się zmieściło. Super. No, ładnie nam wszystko pasuje w długości. Teraz kolejną rzeczą będziemy opakowanie na baterię. I tu ważna sprawa, żeby te przewody były w dobrą stronę, żeby on był on, off był off. Bo jak zamienimy odwrotnie, a pasuje, no to wtedy po prostu będziemy wyłączać, kiedy będziemy <laughs> wyłączać przycisk. I tu montujemy na dwie śruby AM do metalu, gdyż montujemy je do ramy.
Mamy jedną, mamy drugą. Jak dobrze dokręcimy, to to się wszystko ładnie będzie nam trzymało. Jeszcze z drugiej strony dokręćmy. Super. Pozostaje nam jeszcze skręcenie na 4 śruby, również AM obudowy. Tu szybko przeskoczymy do końca, bo nie będziemy wszystkich śrub pokazywać. Jak wkręcimy, to się wszystko nam ładnie trzyma. Mamy off, mamy on. Później będą 4 paluszki zasilały nam nasz model. Tu mamy zaślepkę, którą będziemy skręcać na 3 śruby BP do plastiku, bo one będą skręcane od dołu i mają takie specjalne wypustki, no ale jak widzicie, nie możemy nic zaskoczyć, tylko jak się w końcu uda, no to fajnie pasuje. Teraz tylko lekko przytrzymać i najlepiej od środka zaczynając przykręcić śrubę BP. O, mamy wszystkie 3 i się to nam ładnie dość trzyma. No tak wygląda efekt po zmontowaniu i pozostaje nam jeszcze tak naprawdę zamontowanie elementu, po którym będą później szły przewody paliwowe bądź hamulcowe, już nie pamiętam. Natomiast musimy to na pewno teraz zamontować. Później to odkręcimy i tam puszczą przewody, natomiast żeby tego nie zgubić, na razie przykręcamy. Ostatnim etapem będzie zmontowanie wszystkiego w całość. Tu jak widzicie, pomyliły mi się strony, bo to jest spód, a nie góra. Bo zresztą to będzie zaślepione później bakiem, żeby nie było widać. O, a tu od góry, jak już dobrze wpadłem na to, że jednak to jest góra z dołem pomylona. Wsuwamy. Nie nakładamy, tylko wsuwamy, dzięki temu mamy lepsze połączenia. I to skręcam wszystko na 5 śrub. To są wszystko śruby GM. Ja kończyłem sobie środkową. No i to by było na tyle. Dziękuję, że ze mną zostaliście. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Zapraszam do subskrypcji. Hej!